To są wiadomości Radia Szczecin.
Nietypowy remont kamienic przy ulicy Emilii Plater w Szczecinie. Wykonawca przebudowy firma Skanska na ogrodzeniu wywiesiła kilkumetrowe białe kartki i zachęca mieszkańców do zapisywania na nich wspomnień związanych z tym miejscem. Jak się okazuje, ten pomysł przypadł do gustu, bo od kilku tygodni na pustym do tej pory tle pojawiają się rysunki, wiersze, cytaty związane z patronką ulicy, czyli Emilią Plater. Zdaniem samych mieszkańców tak ozdobiony płot wygląda o wiele lepiej niż zaklejony odrapanymi plakatami. Renowacja kamienic powinna zakończyć się jeszcze w tym roku.
Więcej na radio szczecin kropka p l.
Muzycy z Singapuru i Londynu zagrają razem ze szczecińską Baltic Neopolis Orchestra. Pianistka Pamela Tan Nicholson oraz koncertmistrz opery w Londynie skrzypek Vasko Wasiliew wystąpią podczas Symphony Opera Musical Show siedemnastego października w hali Azota Arena. Artyści rozpoczęli właśnie przygotowania do wspólnego występu. Szczecin jest pierwszym punktem na mapie trasy koncertowej. Później muzycy zagrają między innymi w Singapurze, Tajlandii, Laosie i Malezji.
To są wiadomości Radia Szczecin.
Przed nowym sezonem klub zatrudnił na to stanowisko pierwszego trenera, selekcjonera reprezentacji Rosji Jurija Mariczewa. Nowy zarząd Chemika postanowił jednak rozwiązać z nim umowę. Jak podkreśla, chce postawić na młodego szkoleniowca, który w ubiegłym sezonie udowodnił już swoją wartość. Chemik to od trzech lat najlepsza kobieca drużyna siatkówki w Polsce. Nowy sezon siatkarki rozpoczną już za półtora miesiąca.
Pogoda w Radiu Szczecin.
Pochmurno, z przelotnym deszczem, dziś dwadzieścia jeden stopni, wiatr zachodni umiarkowany, a ciśnienie powoli rośnie.
Na dobry koniec dnia Radio Szczecin na wieczór.
Szczeciński szybki tramwaj, czyli z centrum w pole. Rok po tym, jak lewobrzeże i prawobrzeże połączyły tramwajowe tory, można już poszukać odpowiedzi na pytanie, dla kogo jest ten środek masowego transportu, jaka jest jego przyszłość i czy można mieć pewność, że w kolejnym roku działania więcej będzie pozytywnych opinii niż zastanawiania się, czy dwójka, siódemka, ósemka do Turkusowej dojadą, czy też nie.
W domu, w pracy, w samochodzie.
Radio Szczecin.